Siema, jestem Dawido, to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie solówki Nitą. No i jeszcze na wstępie chciałem was zaprosić do klubu ElitaBSD. Jak widać, cały czas się szybko rozwijamy, zaraz 500 tysięcy, także serdecznie zapraszam. No więc przejdźmy już sobie do filmu. Dobra, zacznijmy już pierwszą grę. Zobaczymy, jak pójdzie. I tutaj oczywiście, oj, ale lagi. Nie wiem, dlaczego takie lagi są. Ja tutaj nie będę... Oj, dobra. Ja tutaj nie będę... Kurde, ile was jest tam? Ja tutaj nie będę sobie tak szarżował. I nie będę też do środka wchodził, oczywiście. W końcu gram Nitą. No kurde, dwóch zostało z lowem, nie? Ajaj. W ogóle czaszki mnie wkurzają. Dobra. No nie, mam cię. Nie mogę cię trafić, dobra. Ale... Żyję. Ło, 8 HP. Uciekam. Ja stąd uciekam. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie mogę, masakra. Dobra, błagam, zostaw mnie, Rosa. Dobra. Dobra. <laughs> Chyba już się skończyła potka. Ktoś wziął potkę. Ja się boję. O nie, tutaj ktoś przyjdzie zaraz. No ja poczekam, aż ktoś przyjdzie może. Dobra, to bierzemy. Nice. Nice. Co ty zrobiłaś? O nie, co ja zrobiłem? <laughs> No nie, kurde, jak blisko było. Ajajaj. No dobra. Ale trzecie <laughs> miejsce jest, mogło być o wiele wyżej, mogło być nawet pierwsze. Ale zwaliłem, nie? No dobra, ale jest na plus, więc jest dobrze. Więc zagrajmy sobie kolejny mecz. Standardowo lagi na początku. Napiszcie w komentarzach, czy wam też tak laguje. Ja gram na Wi-Fi teraz. Jak gram na danych, to w ogóle nie laguje. Mimo że moje Wi-Fi nie jest jakieś słabe. No ładnie, 4 power cube na początek meczu.
Jezu. O, pa. Czekaj. Dobra. No nie mogę. Znowu tak samo. A nie. Ciebie to akurat zabiłem. Dobra. No i... Serio. Ja wiedziałem, że ona tutaj wyjdzie, ale... Aj, no dobra. Dobra. W tej rundzie standardowo też zwaliłem. Zaczynamy drugą rundę. Znaczy trzecią rundę w sumie. Oj. Masz loła. <laughs> Dobra, nieważne. Sorry, w ogóle mam katar lekki. Nie lubię czaszek. <laughs> To ktoś siedzi pewnie, no oczywiście. Jakby nie inaczej. No, traf tą czaszkę. <laughs> Dobra. W ogóle cały dzień spałem, <laughs> jak przyszedłem do domu. Dopiero wstałem. A tu nagrywać filmik trzeba, nie? A siedzi tam. Nice. Dobra, tutaj mnie kurde pilnuje ta Shelly trochę, bym powiedział, no właśnie. Dobra. Nice. Aj. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, nie sądziłem, że tak dobrze to pójdzie. Nie ma tu nikogo? No właśnie, tak czułem, że ktoś jest. O, dobra. Pa! Nie! Kurde! Aj, co tu się w ogóle działo? Co się działo w tej rundzie? Prawie pierwsze miejsce się udało zająć.
Kurde. No dobra, drugie miejsce jest spoko. No nie mogę. Ja tam dalej zaspany, nie wiem, co się dzieje. <laughs> Co we mnie strzelasz, typie? Strzeliście? Dzięki. Oj, ale laguje mi. A, trafił mnie. Czekaj, tam Shelly jeszcze. Czego ty mnie strzelasz, typie? Czego ja mam takie lagi? No, kurde! No, nareszcie trafiłem. No nie mogę z tym brokiem. <clears throat> No nie da mi spokoju. Dobra. Zregenerować się musiałem. Dobra. Kurde, ja muszę kogoś tutaj walnąć. Dobra, trafiłem. No nie, no kurde, ale cham z ciebie. Żebyś cię ten misiek zabił. Kurde. No dobra. Ale i tak jestem na plusie, nie? Chyba 7 pucharów nawet. No idź tam. Idź. Do tej Rosy. Bo ona taka smutna sama siedzi. Co ty siedzisz, Shelly? Ja nie wiem. O kurde, teraz lag potężny jakiś następny. Ja nie wiem w ogóle, czy ja dam radę tak grać cały czas z tymi lagami. Jezu, naprawdę. O nie, zwalaj stąd, idź stąd. Dobra. Ty mnie uratowałaś w sumie. <clears throat> Ale teraz giniesz. Nie, nie ginie. Ja myślałem, że tam jest ta Rosa. O nie. No to teraz będzie grubo z tą Shelly. Chociaż, dobra, tutaj siedzi. Naładujmy sobie ulta szybko.
My się tu nie sojuszujemy pod film oczywiście. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tutaj idę. No ale co mi pozostało? Kurde, dostaję mocno. Dobra, nice. No to będzie najrozsądniejsze. Najrozsądniejszy pomysł. Najrozsądniejsze wyjście. O nie! No i ginę. Ja. No dobra. <laughs> Drugie miejsce znowu. Już nie wiem, ile ten odcinek trwa. Ale przeczułem, że jeszcze tak maksymalnie dwie rundy sobie zagramy. Nie może nawet się czegoś nauczycie ode mnie, nie wiem. Nie sądzę. Nauczycie się, że nie umiem grać nitą. <laughs> Dobra, lecimy na tą nitę. Gdzie ona jest? O, dobra, nice. Nice, udało się, dobra. Idź stąd. Idź. Powiedziałem idź. Bo idź po tamtego energy drinka. Ło, ale się wystraszyłem teraz. Dobra. Interesuj. Dobra. Ale ja komentować nie umiem, nie? A, wiedziałem, pa. O nie, już po mnie. No już nie mam szans. Ja. Kurde, ale dobra. +1. No i co? Zagrałem już sobie ostatni mecz w tym odcinku. Ale i tak bardzo dobrze poszło. Bo jesteśmy ile na plus? No kilkanaście na plus już jesteśmy.
Tutaj mi ta Rosa zostawiła dwa boksy, więc miło z jej strony. Czekaj, traf. O nie. O nie, o nie, o nie. Potka. Dobra, czekaj, co tu się dzieje? Ajajaj. No i kogo chyba nie zabiję tutaj. Nice. Nie. Zostaw mnie. Dobra. Dobra, dała mi spokój. Wiedziałem, że tutaj wyjdziesz teraz. Dobra. No dobra. I co tutaj zrobić, co? Szarżować do środka? Czy może zostać na swojej pozycji? Dobra. Tam potkę sobie wzięła, rozumiem. Dobra, lecimy do środka. No moje ryzyko. I to duże. Ojeju. Ojeju. Dobra, ta Shelly zaraz zginie chyba. Ja się boję, że tutaj mi wyjdzie. Nie no, tutaj mi wyjdzie na bank zaraz ktoś. Kurna mać, no mówiłem. Ja. Naprawdę. No i wiedziałem, że tam jakaś szelka siedzi, nie? W tamtym rogu. No ale dobra. No nice, nawet sobie wbiję zaraz już po filmie 18 rangę pewnie. Więc fajnie. No i co? Ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subie z dzwonkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Widzimy się w czwartek i będzie... W czwartek ma być film z innym youtuberem. No, mam nadzieję, że uda mi się zgadać z nim na czwartek, na nagrywki. No dobra, to siema.